Cześć widzowie! Dzisiaj robimy filmik o dronie D J I Mini trzy. Pokażę Wam dzisiaj, jak to po prostu wygląda, jak to działa i ogólnie jak się tym robi. Dobra, drona mam już odpakowanego z pudełka, ale mam go zapakowany w mojej torbie przechowalnej. Właśnie tak ta torba się prezentuje. Więc otwórz, otwórzmy sobie ją. Więc tak, w skład zestawu wchodzi aparatura D J I R C, która ma wbudowany wyświetlacz. Ona się prezentuje tak, tutaj mamy wszystkie przyciski wyświetla, tutaj też mamy, tutaj też mamy przyciski. Mamy, y, magazyn do ładowania baterii, który jest naprawdę bardzo dobry. Dlatego, że ja, że ja mam wersję Fly More Combo, a jak Fly More Combo, to dostajemy trzy baterie, w tym też magazyn baterii. No i również sam dron. Tak on się prezentuje, ten dron. Rozłożymy sobie go. Tak, tak, tak i tak. Patrzcie. Tak wygląda sam dron. Tutaj mamy osłonę gimbala, ale ja tego nie będę ściągał. Ogólnie dron ma śledzenie, ale tylko we wersji, y, obracania się tylko. I jeszcze w skład zestawu mamy dwa kabelki. Dlatego, że jeden to jest U S B C, U S B C, który mam tutaj. To służy do ładowania, nie wiem, aparatury albo tego, albo baterii, ale ja polecam to do baterii, bo jeżeli macie szybką ładowarkę na U S B C, to polecam wam to do baterii. E, do tych baterii, ale to polecam wam do aparatury, jeżeli macie szybką ładowarkę. Jeżeli macie ładowarkę szybką z tym wejściem i z tym, to warto sobie zapiąć te wejście na aparaturę, a nie to, bo ta aparatura może zwario-, zwariować. Jeszcze tutaj mamy tak. Co to jest? Nie wiem, co to jest. I w ogóle, czemu, czemu ja tu mam dwie pary tego? Dobra, yy, nieważne. Mamy śrubokręcik, który jest taki fajny. Mamy również dużo skrzydeł, ale ja tego nie będę wyciągał, bo ja się boję, że one mi się połamią. Ale śrubokręcik mogę wyciągnąć. Kurde, on mi spadł. Dobra. Taką, taką się prezentuje.
I tak, naprawdę to jest bardzo dobre. To jest. Polecam Wam ten zestaw Fly More Combo, w tym, że Fly More Combo jest droższy. Ale możecie sobie Fly More Combo kupić z aparaturą bez ekranu. To wtedy Fly More Combo jest tańsze, bo za tą trzeba jeszcze dopłacić tak z tysiąc, bo ona, bo ona jest droga. Ale patrzcie. I teraz Wam ją włączę. Drona dzisiaj nie będę włączał, yy, bo ten... Bo ja mam wszystkie baterie rozładowane. Ale włączymy sobie aparaturę. Aparatura się włącza tak. Klika się ten przycisk i jeszcze raz. Aparatura się włącza, mamy napis D J I. Jak mamy napis D J I, to znika i pisze urządzenie się uruchamia. Znikło i teraz mamy D J I Fly, czyli to jest po prostu aplikacja do tego drona. Pokażę Wam to, bo wy tego może nie widzicie. Jak się uruchomiła, to patrzcie. Wezmę, wezmę sobie ją. Tutaj, tutaj ją postawię, tą kamerę. I patrzcie. Pokażę Wam funkcję, co oznacza te światełko. Co oznacza te, gdzie trzymam palec. Pokażę Wam to. Żeby to zrobić, to musimy sobie wejść w ustawienia. Ściągamy górną tabelkę, a następnie wchodzimy w ustawienia. Zjeżdżamy sobie na instrukcja i teraz klikamy witam. Przesuwamy sobie w bok i teraz Wam pokażę, co oznaczają. Nie wiem, czy to dobrze widzicie. O, może tak. Dlatego, że ta aparatura, jak tu się świeci na czerwono, to Wam przeczytam. Świeci na czerwono, brak połączenia z dronem. Świeci na zielono, dron połączony. Świeci na żółto, aktualizacja oprogramowania sprzętowego nie powiodła się. Czyli jak po prostu się aktualizacja drona nie powiedzie, to po prostu nam zacznie to świecić na żółto. Jeżeli dron jest w pełni połączony, to świeci nam na zielono, a jeżeli nie jest połączony, to świeci nam na czerwono i akurat nam świeci. Ale tutaj mamy jeszcze miganie. Tutaj mamy miga na niebiesko. Połączenie z dronem, czyli jak mamy drona i aparaturę oddzielnie, to ją łączymy sobie. Miganie na miga na żółto. Ostrzeżenie przed niskim poziomem akumulatora w aparaturze, nie w dronie. Miga na niebiesko-zielono. Drążki Sterowania niewycentrowane. Nie wiem, o co z tym chodzi. Miga na czerwono. Zbyt wysoka temperatura kontrolera Smart Controller, czyli jak on jest po prostu zbyt, zbyt nagrzany albo z, zbyt nagrzany po prostu jak jest, albo niski poziom po, niski lub niski poziom akumulatora w dronie, ale już słyszycie w dronie. Tutaj pisało z samego akumulatora, czyli to było w aparaturze. I tutaj mamy jeszcze coś takiego, że nie wiem, o co z tym chodzi. Ale już wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy jeszcze, co znaczą te przyciski, które widzicie, czyli co oznaczają te. Te co oznaczają. Te co oznaczają, kurde. Te. Te. I teraz wam opowiem, o co chodzi, bo tutaj w aparaturze pisze yy, dostosuj funkcję przycisków C jeden i C dwa do D J, w D J I Fly. Ale ja wam powiem, co to znaczy. C dwa znaczy do obrócenia kamery w dronie, a C jeden znaczy, żeby gimbal pojechał albo na dół, albo się wyprostował. To znaczy to. <clears throat> No i ogólnie tutaj jeszcze to mamy. No i tutaj mamy jeszcze wyjdź, że jak kliknę sobie tak, tak i tak, to nam wychodzi. Ale to w sumie pyta się, pytacie się, dlaczego ja wam to powiedziałem? Dlaczego ja wam powiedziałem te funkcje? Dlaczego ja wam to powiedziałem? Bo wy możecie nie rozumieć, o co z tym chodzi, ale ja rozumiem. I teraz po prostu korzystamy z opcji e, świeci na czerwono, czyli dron nie jest połączony, bo ja drona nie mam nawet włączonego. Ale jak ja włączam pierwszy aparaturę, a potem drona, to ja sobie czekam i zaświeca mi się tutaj na zielono i mi przeskakuje. Ale pokażę Wam też jedną opcję, którą możecie sobie zastosować do przesyłania danych. Na przykład jak przesyłacie sobie coś z albumu, nie? To teraz Wam to pokażę. Obrócę znowu, obrócę znowu kamerę i Wam to pokażę. To działa na takiej zasadzie, że klikamy sobie Quick Transfer. Tutaj mamy Quick Transfer, wchodzimy sobie i tutaj mamy Quick Transfer i tu pisze ikonka drona, żeby przesyłać y, pliki. To znaczy, że z drona możecie sobie przesyłać pliki. Ale uwaga, ja miałem najnowszą aktualizację aparatury D J I R C I ona, jak klikniemy sobie jeszcze FlyShare, bo, ona, bo to zostało dodane, to możecie sobie z aparatury przez Wi-Fi, bo ona ma też hotspota, bo przy tej aktualizacji FlyShare został dodany, czekajcie, został dodany hotspot przy tej aktualizacji. I tego hotspota tak łatwo nie użyjecie, bo on nie będzie wam przekazywał Wi-Fi. On będzie wam tylko, jak go połączycie z, ap-, z telefonem, tabletem, z telefonem, tabletem połączycie, to tylko przy pomocy tej ikonki. Nie wiem, czy to widzicie, ale tu... Słuchajcie, ja mam dziesięć procent baterii w kamerze. Kurde, nie naładowałem jej. I nie wiem, czy to widzicie, ale tu jest taka ikonka. Jak w nią sobie klikniecie, to jak macie D J I Fly na telefonie, tablecie, to klikacie sobie Quick Transfer w albumie i tam macie zeskanuj kod Q R. I wtedy, żeby to zrobić, to musicie sobie wejść na przykład, patrzcie. Musicie sobie wejść w album i kliknąć jakieś zdjęcie. Ja wam pokażę na przykład te i klikam tutaj. I włącza mi się hotspot i patrzcie, i tu mi się wyświetla kod Q R. I po prostu go zeskanuję, ale ja na razie to wyłączam, włączę sobie Wi-Fi. Dobra. No i ogólnie tyle. Więc pokażę wam jeszcze na szybko drona. Jak on wygląda, tak się on prezentuje. Tutaj mamy na przykład, tutaj mamy włącznik. Tutaj od dołu mamy U S B C i wejście na kartę. Tutaj mamy z dołu czujniki. Osłonę gimbala mam zamontowaną. No i ogólnie tutaj mamy osłonę gimbala. To, to, to są atrapy, dlatego że on nie ma czujników. To jest słabe. Bo mogłyby być te czujniki. To by było fajne, gdyby były te czujniki. Wiecie, gdyby były te czujniki, to, to, to by było naprawdę bardzo fajne. No.
Ogólnie to nagrywam w cztery K, dlatego nie mogę sobie się widzieć, yy, bo ogólnie nagrywam kamerą D J I Osmo Action cztery. I właśnie do niej sobie kupiłem nowy statyw, mogę wam pokazać. Do niej sobie kupiłem właśnie taki statyw dzisiaj. Taki bardzo fajny, który jest naprawdę, no, powiem wam, do tego zadania jest chyba najlepszy. I ogólnie powiem wam, ile, jeszcze tak na szybko wam powiem, bo kurde, ja mam sześć procent baterii, a za chwilę będę musiał kończyć. Jeszcze wam tak na szybko powiem, ile ta aparatura obsługuje dronów. Ta aparatura D J I R C obsługuje na przykład drona D J I Mini trzy, obsługuje D J I Mavic trzy Pro, obsługuje D J I Mavic trzy Classic, obsługuje D J I Mini trzy Pro i obsługuje D J I Mavic trzy, sam Mavic trzy, obsługuje i to jest ostatni dron D J I Air dwa S. I to tyle, tyle obsługuje ta kamera. E, znaczy nie kamera, tylko e, aparatura. I tutaj jeszcze e, mamy przycisk do robienia zdjęć, nagrywania, w, w, w regulacji gimbala. Tutaj mamy return to home albo hamulec. Tutaj mamy biegi, włącznik, wyłącznik. Tutaj mamy te drążki. Znaczy drążki są tu z tyłu na takiej gumie, ale tu mamy na drążki. No i tutaj mamy chłodzenie i tutaj mamy jeszcze na akcesoria, tutaj mamy U S B, tutaj mamy do przesyłania danych i micro S D na kartę, tutaj mamy to. No i tyle. Myślę, że filmik dla Was był przydatny. Mam nadzieję, że pomoże. Ale zrobię kiedyś odpo- e, osobny odcinek, jak przesyłam dane z aparatury, ok? Zgódźcie się na to. I no po prostu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam też do subskrypcji mojego kana- kanału, dania lajka i włączenia dzwoneczka, żeby Was filmiki nie ominęły. Trzymajcie się, nara!